No i wiesz co, jak teraz się nagrywamy, to ja nie wiem, czy to wyjdzie jakoś, wiesz, sensownie, tak spontanicznie, tak jak przed chwilą.
Wyjdzie sensownie. Ej, siemanko, tu Daniel Songo i...
Kolega Wojtek.
Dokładnie.
Tak jest.
Mieliśmy dzisiaj temat o byciu normalnym.
Dokładnie. A co to w ogóle znaczy, że coś jest, że jakiś człowiek jest normalny?
Mój kolega wam wytłumaczy, bo ja sam nie wiem, co to jest normalność, bo ja chyba nie jestem normalny.
A ja jestem normalny?
A oni są normalni?
No ich zapytaj, czy są normalni.
Nie wiem jak u was, ale słuchajcie, co kolega ma do powiedzenia.
No nie wiem, no dla mnie słowo normalne jest takim dziwnym słowem, które w żaden sposób nie określa czegoś w sposób dokładny.
No.
Tak na przykład dla Daniela normalne może być to, że jak ktoś go zaatakuje na mieście, no to będzie walił po mordzie danego delikwenta raz a porządnie, żeby już tego nie powtórzył. Dla mnie na przykład normalne jest to, że jeśli ktoś do mnie podejdzie na mieście,
Ale muszę ci przerwać, muszę ci przerwać. Niekoniecznie będę...
no tak, oczywiście. Natomiast dla mnie na przykład normalne będzie to, że po prostu hulaj dusza piekła nie ma, spieprzam. Jak najdalej się da, żeby nie mieć do czynienia z takim delikwentem. Dla mnie to jest normalne. Dla Daniela normalne jest to, że będzie się napierdalał. A co dla was jest normalne? No, o słowie normalny to można godzinami dyskutować.
No właśnie.
Co to znaczy, że coś jest normalne?
Ja nawet nie umiem wytłumaczyć, co to...
Podejrzewam, że jakbym zapytał 150 innych osób na mieście, co to znaczy, że ktoś jest normalny, każdy poda własną definicję normalności na bazie własnych doświadczeń i takich przeświadczeń, co to oznacza. Dlatego ja na przykład bardzo nie lubię, kiedy ktoś mi mówi, że nie ma w tym kraju normalnych ludzi. No ale co to znaczy być normalnym?
Ja jedynie... Ale ja jedynie, stary, pamiętam, jedynie co normalnego, żem poznał w swoim życiu, to kiedyś, jak już byłem pełnoletni, to w kiosku ruchu kupowałem bilet normalny.
Czyli coś może być jeszcze ulgowe.
No teraz już nie. <laughs> Pozdrawiamy. Siemanko.